Domek. Jeszcze nie było tej szkoły, ani nowej, ani starej. I mówi do swojego pana: słuchaj, panie, ja już jestem dorosły, już mi się nie chce się robić nic. Ja to polecę do swoich kumpli na taki zlot, bo my na Bachmatach mamy co 5 lat taki zlot, zlatują się wszystkie okoliczne smoki. A jego pan mówi: no ale sorry, jakie to smoki, skąd te smoki? No tak, smok Czuchóweczki. Przylatuje też smok Witowski i smok Wojnowski i smok Korchowski. Znacie te Korchi?
Nie.
A miejscowość Kraśkowszczyzna?
Nie.
No, to są Korchi. I przylatuje jeszcze smok Istoczki i Starokorniański. I my wszystkie smoki z okolicznych wiosek zbierają się tam na Bachmatach i <clears throat> naradzamy się, co zrobić, jak ludziom pomóc. A niektórzy smoki są trochę leniwe i mówią, że najlepiej to robić nic.
I najlepiej siedzieć w czymś miękkim.
W czymś miękkim właśnie.
Na przykład w takiej trawie miękkiej.
No właśnie.
Albo w krzakach miękkich.
<clears throat> Na przykład. Najlepiej to robić nic. I jeden smok taki jagodnicki, taki stary, mówi: ja to będę żyć 1500 lat, bo ja robię nic. Ja nikomu nie pomagam. A po co? Oni i tak wszystko wiedzą i umieją. Po co? Zaraz te traktory powychodziły, już nie trzeba ani konia, ani smoka. Niech traktorami jeżdżą. A smok dubicki mówi: no ale przecież, no, tak nie może być, że my tutaj robimy nic. Przecież my też żyjemy tu na tej ziemi, mieszkamy tutaj. Trzeba ludziom pomagać i trzeba ich pilnować. No i tak się naradzali, naradzali. I na tym zlocie, na tym bachmackim, smok zapoznał panią Smoczycę, pannę Smoczycę. Jak się nasz smok nazywał? Jakie imię?
Smok Dubicki.
No Dubickie to nazwisko. A imię jakie damy mu?
Magnes.
Jak?
Jan.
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 Sebastian.
Nie.
Jan, tak bardziej po swojsku.
Potrzebujemy drugiego Sebastiana.
Jan Sebastian Dubicki, okej?
Nie, Jan. Sawian.
Ale Jan i drugie Sebastian. Jan Sebastian Dubicki. A jego narzeczona, ta, którą zapoznał i później w narzeczeństwo się wdali, to się nazywała jak?
Małgorzata.
Małgorzata.
Żata.
Nie. Nie używajmy imion, które tutaj są.
Albo Marzena. A, Marta.
Maj. Marzena.
Marzena Marta Jagodnicka. Okej?
Okej.
Okej. No więc Marzena Marta Jagodnicka wpadła w oko naszemu Janowi Sebastianowi Dubickiemu. No i już serducha im tak zaczęły pukać mocniej, mocniej, mocniej i zaczęły się spotykać wieczorami. To raz ona do Dubicz przyleci i spacerują po Dubiczach. A ciemno! Żadnej latarni, żadnego nic, nikt ich nie widzi. A czasem to ten Dubicki leci tam do Jagodnik i z nią gdzieś tam poza kloniami chodzą. Całują się. I żeby nikt nie widział. No i takie to zaloty u nich były. I oni postanowili, że jak już będą jeszcze bardziej dorośli, to się pobiorą. I narodzą się im ślimaczątka. A na tej górze, na tej wysokiej, tam Pachmatowskiej, tam jest takie.
Mieszkam nad Bachmatami.
No to super.
I smoki latają.
Latają? No widzisz?
Jak to?
No tak to.
Ty je widziałaś? Pewnie żartujesz.
Przyleciały.
Więc nie kłamie.
Nie.
I więc <clears throat> jak się wszystkie smoki się zebrały naradzić, postanowiły, że od tej pory one nie będą robić nic. Tylko będą pomagać ludziom, podpowiadać, bo przecież smoki latają po całym świecie i między sobą się porozumiewają i jeden drugiemu opowiada, co gdzie ludzie zrobili. No więc postanowili, że też będą podpowiadać ludziom, co trzeba zrobić, żeby życie szło naprzód. I pierwsze, co wymyślili, a smok Dubicki podsłuchał, że trzeba doprowadzić wodę do każdego domu. Czyli zrobili rurociąg, nie smoki, tylko ludzie. Doprowadzili wodę do każdego domu, a smok latał, zaglądał w okna i pilnował, żeby ludzie nie marnowali wody. Dlaczego trzeba oszczędzać wodę?
Że
Ryby
Żeby mogło...
No.
Bo jest mało wody pitnej na świecie.
No właśnie, bo jest mało wody pitnej na świecie, jak na przykład czyścimy zęby, nie włączamy sobie i tutaj szorujemy 5 minut.
Ja tak nie, ja tylko, żeby namoczyć szczoteczkę, a potem jak chcę opłukać, to sobie myję i tak wyłączam, żeby o tak sobie w buzi to pianę.
Bardzo, bardzo dobrze. Ale smok jeszcze wymyślił, że on założy sobie ogród i będzie wodą podlewał ogród. Czy może on wodą taką z kranu?
Nie.
Nie.
Za bardzo niekoniecznie. Jaką wodę do podlewania?
Deszczówka.
Deszczówka. Co to jest deszczówka?
Z chmur leci.
Z chmur leci woda, tak. I pod rynnę podstawiamy jakieś beczki i jakieś coś, zbieramy wodę i później tą wodą podlewamy. Ona jest o wiele zdrowsza. A tą wodę z kranu, no to można pić, można do jedzenia ją, można się w niej wykąpać. Ale już podlewać to tylko deszczówką. No więc smok założył ogród. Wiecie gdzie? Tam, gdzie po jednej stronie cmentarz, a po drugiej stronie szkoła, a między cmentarzem a szkołą jest taki lasek. I tam on zrobił parę grządek. I zaczął tam hodować różne warzywa. Jakie warzywa?
Pomidory.
Pomidory, marchewki, ogórki,
Cebulę!
Cebulę, Kartofle.
Kartofle.
Kto lubi kartofelki?
Ja.
Wszyscy.
Tylko nie Sebastian.
Ja też lubię kartofle.
A Krystian też nie lubi.
Kapustę.
Lubię.
I więc i zaczął podlewać właśnie deszczówką.
Trzeba podnieść.
I wyrosły mu takie kartofle,
Takie?
Takie marchewki,
A ja jeszcze większe widziałam.
takie Buraki.
A ja jeszcze większe widziałam.
I tyle tego było, że on nie wiedział, co z tym zrobić, więc zaczął, część oddał do szkoły, do stołówki. No.
Naszej?
Do waszej. A myślicie, z czego surówki robi się?
Z warzyw.
No właśnie. A gdzie, skąd te warzywa? Przecież nie dajecie pić.
Chyba świnie też hodował.
No, pewnież tak.
I krowy.
Pewnież tak.
Bo jak i kurczaki też, bo jakby dziś dali nam na obiad kurczaki, jak nie ma farmy kurczaków.
No właśnie. Chyba to wszystko ten smok.
Ode mnie zabierał.
I słuchajcie, i on to wszystko hodował i rozdawał, i dzielił się, i częstował, i tak dalej. A później poleciał do dużego miasta. Jakie znacie miasto duże w Polsce?
Haj, Białystok!
Białystok.
Warszawa!
Warszawa, jeszcze.
Kraków.
Kraków.
Katowice.
Okej.
Łódź.
Bielsk! Bielsk!
Super.
Łódź.
Bielsk to nie duże.
Zamość.
Okej.
Bielsk!
I zobaczył w centrum miasta taką wysoką, wysoką wieżę. A na wieży coś okrągłego, co robiło tak.
Zegar!
Właśnie. I myślę, co to za dziwo takie? A jeszcze jak pełna godzina, to on robił bim-bom. Stał ten nasz smok przed tą wieżą, patrzył i nie mógł zrozumieć, o co w tym chodzi. Dlaczego to tak.
A to zegar!
A to był zegar. Później dzieciaki mu wytłumaczyły, że to zegar, że to pokazuje godziny, że odmierza minuty, godziny
Sekundy.
i sekundy, i bim-bomba, jak jest pełna godzina, a w dużych miastach jeszcze hejnał gra. Smok się nauczył posługiwać się zegarem. Wrócił do Dubicz i przyszedł do pani Mirki.
Moje. Moje.
I mówi: Pani Mirko, byłem w dużym świecie, widziałem zegar, dlaczego u nas w Dubiczach nie ma?
Bo to wioska.
A pani Mirka mówi: no bo wioska, nie ma takiej potrzeby, żeby mieć zegar. A dlaczego u nas nie bimbomba? A pani Mirka mówi: ale, o pewnej godzinie coś tam gra. Gra?
Tak.
No właśnie. I smok mówi: ja to, jak byłam w tym dużym mieście, już nauczyłam się posługiwać się zegarem i nauczyłam się czytać. Czy ma pani książki dla smoków?
Co?
Pani Mirka mówi: dla smoków? No nie wiem. Ja mam książki dla dzieci, ja mam książki dla dorosłych, ja mam książki dla staruszków, ja mam różne książki. A co cię interesuje? Interesuje mnie książka o królach polskich. Pani Mirka mówi: mam. A jeszcze interesuje mnie książka, gdzie by można było dużo obrazków oglądać. Pani Mirka mówi: mam. No i smok przychodzi. Wy przychodzicie? Wszyscy jesteście zapisani do biblioteki?
Tak.
No super. I pani Mirka wypożycza mu też. A czasem po prostu bierze do domu książkę i z nim się dzieli. Czyta ona, później czyta on. <clears throat> I czasem smok pożyczał książkę, a najbardziej lubił pożyczać śpiewniki. Wychodził na górkę, przy bachmatach, przy jeziorze, siadał, otwierał śpiewnik i zaczynał śpiewać. A ja tu siedzę, a ja tu patrzę, a woda płynie. I tak dalej. Śpiewał, co mu ślina na język przynosiła. Niekoniecznie w nuty zaglądał, ale bardzo lubił sobie mordy drzeć tam.
Mordyczeć.
No, nikt go nie słyszał. On mógł sobie tam pokrzyczeć, wykrzyczeć się.
Albo wypłakać, jakby coś
Albo się wypłakać. A jak brał taką smutną książkę, taką o miłości, takiej łzawej.
A jak on czytał?
No normalnie, tak jak wy czytacie. Po literkach.
Smoki nie czytają.
Ale te jakoś czytają.
No weź co? Ja ci powiem, że smoki czytają, mało tego, smoki uczą się w waszej szkole, te smoczęta.
Ale starej.
W nowej się uczą, bo w starej...
Tej?
No. W płaszczu niewidce przychodzi smok, siada w kąciku i słucha na lekcji.
A, co nasza pani mówi?
Co pani mówi, ale jak dzieci zaczynają rumor, to ten smok robi sobie tak, bo on nie znosi szumu, hałasu.
tak
I wtedy przychodzą te smoczęta ze szkoły, mówią: tato, mamo, tak nam głowa boli, bo tyle było krzyków w tej szkole, a wy ich nie widzicie, bo oni są w tych płaszczach niewidkach.
To teraz oni obserwują nas?
Tak.
Tu?
Tak.
I słuchają tą historyjkę, jak kiedyś się stało i powtarzają to?
Tak. Tak. Tak.
I oni mogą...
No co, będziesz szukał?
Nie.
No nie, nie będziemy szukać.
Coś się ruszyło tam.
Kuba, ale my opowiadamy dalej historię, później będziemy szukać, okej? No więc jak on już się nakrzyczał, naśpiewał, naczytał się, wracał do domu i czasem smoczęta mówili: tato, tak głowa boli.
Zaczął gotować.
I tato zaprowadzał ich do lekarza, a lekarz pisał receptę. A z receptą trzeba iść gdzie?
Do lekarza.
Z receptą do lekarza, od lekarza z receptą.
Do apteki.
Do apteki. Gdzie najbliższa apteka?
W Hajnówce.
W Hajnówce. Więc smok raniutko rozkładał skrzydła i leciał do apteki. Tam podawał kod i PESEL. Wykupywał lekarstwa, przywoził do domu i leczył swoje dzieci. Albo żonę, albo sam się leczył. I jak już wyzdrowiał, a tabletki mu zostały i się przeterminowały, to co trzeba było zrobić z tymi tabletkami?
Wyrzucić.
Gdzie wyrzucić?
Do kosza.
Nie w żadnym wypadku, bo to jest trucizna.
Do specjalnego pojemnika w aptece.
Do specjalnego pojemnika w aptece, a jak nie ma pojemnika, to Kuba, jak nie ma pojemnika, to wystarczy zanieść i pani w aptece w okienku oddać.
Złożyć wszystko w torebeczkę i pani w okienko oddać, bo tabletek nie wyrzucamy do śmieci. I żadnych syropów.
Tylko do specjalnego śmietnika.
Tak, do specjalnego pojemnika. Więc smok czasem przylatywał do zaprzyjaźnionej
On sam zaczął.
Sam zaczął.
apteki i mówił: słuchajcie, a czy ja mogę zrobić taką smoczą miksturę? A pani aptekarka mówi: a po co panu taka smocza mikstura? Bo ja znam taki specjalny przepis na taką smoczą miksturę, którą zapodaję swoim dzieciom i one robią się posłuszne.
Ty kropka.
Oni nie brykają, nie krzyczą, nie skaczą, na głowę nie włażą, tylko robią to, co im powiem.
Co możesz mi powiedzieć?
No i pani aptekarka pozwala: Kuba!
Ale ja jestem cały czas.
Sam zacznij.
Odsuń się trochę dalej, kotku. Do tyłu.
Miejsca nie ma.
Chodź, Kuba, do mnie.
No, chodź tutaj bliżej.
Tu. Bo tu jest bardzo dobrze widać.
No dobrze, no.
Tu lepiej widać.
O, pan usiądzie, nogę wystawi i <laughs> będą kopić.
Nie widać.
I jak przywoził do domu tą miksturę smoczą, to on dawał po łyżeczce każdemu i sam wypijał, bo czasem nerwy go zjadały. Wypijał, żeby być spokojnym. I pewnego razu
Małgosia.
poszedł nasz smok <clears throat> nad Bachmaty.
Chodź na nas.
Chciał nakopać białego piasku, żeby wysypać dróżkę przy swoim domu. I wykopał worek z pieniędzmi. Tyle kasy, tyle złota, co z tym zrobić?
Ale...
Myślał w domu, myślał długo. Naradzał się z żoną, naradzał się z dziećmi, z sąsiadami. No co z taką kasą? Po co? Jemu nie jest potrzebne. Ktoś powiedział, że to trzeba oddać do banku, bo to należy do państwa.
A pójdziemy na plac zabaw.
Zaniósł on do banku ten worek pieniędzy, ale bank powiedział, znaleźne się należy. 1/4 należy do pana. Nasypali mu trochę mniejszy worek tych pieniędzy i siedzi smok i myśli, co z tymi, po co mi? Ja mam wszystko, mam ogród, mam warzywa, mam zdrowe dzieci, jak coś, to ja po prostu sobie dam radę. I wymyślił, że on zafunduje dla Dubicz Cerkiewnych taki duży napis, Dubicze Cerkiewne, i takie domki, i taką siłownię, i plac zabaw.
Ale...
Macie?
Tak, ale to niedawno zostało zbudowane.
No właśnie, a kto mówi, że to dawno?
To dopiero jakieś no, kilka dni temu.
No bo niedawno przecież znalazł ten skarb, no.
Jak to niedawno? To kiedyś.
Kuba.
A?
No przecież ten smok nadal żyje.
I tu siedzi gdzieś.
I tu gdzieś siedzi. I on, i jego dzieciątka. Więc się podzielił i postanowił, że w Dubiczach będzie ładnie. I w Dubiczach będzie dla wszystkich tak, jak trzeba. I przyszedł z tym workiem pieniędzy do pana wójta i mówi: „Panie Leonie, ja mam tutaj kasę, która mi niepotrzebna. Ja daję, ale pan musi zrobić, wynająć firmę, żeby zrobiła porządek”. No i pan Leon tak zrobił. Wynajął firmę i robi porządek. A jeszcze nasz smok bardzo lubił chodzić, latać do Witowa, nie do Witowa, a do stacji Witowo kolejowej, koło Korchów. Wsiadał do pociągu, bo tam jeździł jego znajomy smok. Wsiadał do pociągu i jechał. Raz jechał do Hajnówki, raz wracał, jechał do Czeremchy, a czasem do Białegostoku przez Hajnówkę, a czasem do Bielska przez Czeremchę. I sobie jeździł, bo bardzo, bardzo lubił podróżować pociągiem. Kto z was jeździł pociągami?
Ja kiedyś.
Ja często jeździłem.
Ja też?
Ja jeździłem do lekarza.
No super.
Pociągiem ze Starego Berezowa do...
Do Bielska.
Do Białegostoku.
Do Białegostoku. Super. No właśnie.
Bezpośrednio.
I nasz smok też bardzo, bardzo lubi jeździć pociągiem. A czasem maszyniści nawet pozwalają mu jechać na lokomotywie. I pewnego razu on wraca do domu taki smutny i mówi: „Żono, słuchaj, ja już nie rozumiem tych ludzi. Ja jadę na lokomotywie jako maszynista. Przed przyjazdem, fakt, że nie ma tam szlabanów, wskakuje mi jakiś dziadek samochodem pod same koła prawie niemalże. Ja nie mogę zahamować, bo jest duży skład. A mówi, a w Hajnówce, na dworcu, tam przecież są narysowane takie żółte linie, które nie wolno przekraczać. A dzieciaki stoją, pchają się, jeden drugiego popycha. Mało któryś nie wpadł mi pod koła”. Żona mówi: „No, to trzeba ludziom przypominać o zasadach przebywania przy torach kolejowych”. A mówi jeszcze: „A jak jechałem z Hajnówki i nawet były szlabany pozamykane, to jedna kobieta z rowerem pod szlaban wlazła i chciała szybciej przejść przez tory. Ja na nią trąbiłem i trąbiłem i trąbiłem, a ona machnęła ręką i biegiem przez te tory”. Można tak?
Nie!
No, wiecie.
a właśnie Teraz jest takie rozwiązanie, że zamiast czekać, idziesz na wiadukt i...
Jest takie, są schody do góry.
Tak.
Albo przez dół.
Albo przez, tak, przejście podziemne. Okej.
Zawali
I już jak w Dubiczach zaczął się robić porządek, smok jeszcze przyszedł do wójta i mówi: „Panie wójcie, wie pan co? Trzeba by latarnię wymienić, bo w Dubiczach po nocy ciemno jak w worku”.
Idziesz i nie widać, kto nas naprzeciwko. Można dostać. Ktoś mnie pobije, a ja nie będzie wiedział kto. Trzeba zrobić latarnię, zrobić nowy deptak, zrobić to ładnie. No i powstał nowy deptak w Dubiczach. I świecą latarnie, i jasno. I wieczorami smok bierze pod rączkę swoją panią smokową, smoczycę i spacerują w te i we, w te i we. Czasem biorą dzieci, ale mówią, żeby nas nikt nie słyszał, nas nikt nie widział. Pospacerujemy, pospacerujemy. Czasem pani Mirka zaprasza i dzieci, i wszystkich na górę, na kino. No co, filmów nie oglądaliście na dużym ekranie?
Oglądaliśmy w kinie.
No właśnie.
Wczoraj nawet. Wczoraj.
No widzicie?
Jak to?
I smok też bardzo lubi przychodzić, siada w pierwszym rzędzie i ogląda filmy.
Paddington.
On bardzo nie lubi filmy o zabijaniu.
Ja też.
A lubi kreskówki.
Jak to?
Ja lubię kreskówki.
Ulubiona kreskówka.
Nie.
Pszczółka Maja.
Pszczółka Maja, super.
Pingwiny z Madagaskaru albo Smerfy.
Super.
Ja Smerfy.
A ja jeszcze lubię Smerfy.
Smerfy.
Okej, a ja jeszcze lubię Wilka i Zająca.
A ja też lubię, znam tą bajkę.
A!
I Tom i Jerry.
O!
A ja właśnie oglądam, może nie kreskówkę, ale jest taki film, raczej serial Miraculous.
No.
A, to jest ten.
Raczej Miraculum.
Ale smok ma jedną
Czyli Biedronka i czarny?
Kot.
Ale smok ma jedną zasadę. Jak jest serial kreskówek, na przykład tego samego Toma i Jerry, ani sam, ani dzieciom nie pozwala oglądać więcej niż jedną serię, niż jeden odcinek.
Jak to?
No tak to. Bo przed telewizorem nie wolno siedzieć non-stop od rana do nocy.
No.
No, bo trzeba jeszcze żyć poza telewizorem i poza komputerem. Więc pozwala posiedzieć, obejrzeć jeden odcinek i później mówi: proszę iść sobie na spacer, do innych zajęć, pomóc mamie, posprzątać w pokoju. No wiecie, u tych smocząt w pokoju to pewnie tak jak u was.
Nie.
Ja mam czysto.
Póki mama nie huknie, to porządku nie doczekać się.
A czasem nasz smok idzie do swoich przyjaciół.
Nietoperzy.
Nietoperzy, no właśnie, jego przyjaciele nietoperze czasem go namawiają. Słuchaj, my to jak śpimy, to wisimy do góry nogami. Zrób tak jak my. I smok pewnego razu zrobił tak jak nietoperze. Zawisł do góry nogami, a że był ciężki i nogi nieprzyzwyczajone, jak rypnął, jak pobił głowę. I poszedł do lekarza i mówi: Boże, mi tak głowa boli, a co ja mam zrobić? A pani doktor pozajrzała w gardło, mówi: o, tam u pana ogień. Trzeba zgasić, bo zostanie pan zapalenia całego ciała. I mówi tak: następnym razem, jak pana koledzy będą do czegoś pana namawiać, co sami potrafią, a pan nie czuje się na siłach, albo nie umie, albo nawet nie chce, zawsze trzeba powiedzieć nie. Nie musi pan robić tego, do czego namawiają. Na przykład stoją koledzy i mówią: weź zapal, weź zapal, my tutaj palimy, weź się ty pociągnij. Trzeba powiedzieć nie, nie chcę, nie lubię, nie smakuje mi. Albo ktoś mówi: weź, wiesz, tutaj skitraliśmy piwa butelkę, chcesz łyka? Nie, nie, ponieważ nie na każdą głupotę trzeba się godzić. I tak też nasz smok odpowiadał swoim kolegom nietoperzom. Nie na każdą głupotę ja będę się godził. Mam swój rozum. Dziękuję bardzo. Brawo, brawo, brawo.